Jeny, znowu spadłam, byłam prawie na samej górze.
Hej bestie, chcesz na moją grupę?
Of course, kochana.
Użytkownik Nina Psiara dodaje użytkownika Katie Lowcia.
Mm, Kto tu dodał tego emosa?
Leon, żaden emos to moja bestie.
A skoro grupa jest pełna, to może zrobimy face reveal?
Okej.
Okej. Okej, ja jestem Nina, mam osiemnaście lat i tak wyglądam.
Śliczna moja bestie.
Ładna.
Spoko. Ja jestem Kuba, mam dziewiętnaście lat i to ja.
Mój ziom.
Ładny.
Śliczny.
Okej, moja kolej. Jestem Leon, mam dziewiętnaście lat, no i wyglądam tak.
Ho. Y, Znaczy do zniesienia.
Trzymasz formę, bratku.
No git.
Jestem Kaylee, mam osiemnaście lat i to ja.
Ta pięknota to moja bestie.
Prześli... y, Znaczy, no, da się przeżyć.
Piękna.
O ja ci dziękuję za te wszystkie komplementy.
Kuba, chodź na priv. Kuba, bo ja się w tobie zakochałam. Czy zostaniemy parą?
Do wariata ciężkiego, ja w tobie też, oczywiście.
To zróbmy sobie matching i idźmy im to powiedzieć. Słuchajcie, jesteśmy parą.
Grabki, bestii.
Ej, a może zrobimy nocowanie u mnie w domu? Wszyscy powiedzieli dobry pomysł. To o siedemnastej u mnie. Narka.
No cześć.